Dzień dobry lub też dobry wieczór. No i niezależnie od pory dnia, w której słuchacie ten materiał, ja się nazywam Mikołaj i dziś omówimy pierwszy film wyreżyserowany przez Benny'ego Safdie po, no można powiedzieć, po rozpadzie duetu braci, braci Safdiego, czyli The Smashing Machine. Film opowiada o historii jednego z pierwszych gwiazd wrestlerów, a mianowicie Marka Kerra, który jest bazowany, bazowany na dokumencie, który powstał w dwa tysiące drugim roku, gdzie jest opisywany na jego historia w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy do dwa tysiące, do roku dwutysięcznego, przepraszam bardzo. W obsadzie mamy takie, takie gwiazdy jak Dwayne Johnson oraz Emily Blunt, ale, ale moją pierwszą zaletą tego filmu jest to, że Benny Safdie lub w ogóle ktokolwiek, kto stał za castingiem tego filmu, pomyślał, że żeby bokserów grali bokserzy. No i szczerze uważam, że to jest decyzja, która perfekcyjnie ukazuje autentyczność tego filmu, że to jest bardzo taki... Te sceny walki są naprawdę autentyczne. No i te, no i właśnie te standardy obecne kina, które chcą, żeby wszystko było takie autentyczne, takie totalne, to właśnie ten wybór mi bardzo pasuje. A to, co na przykład Disney robił, myślał, żeby zrobić z Śnieżką i z krasnoludkami, to już <laughs> śmiechu warte. No i jeszcze wracając do dwójki aktorów, którą wcześniej wspomniałem, to, to muszę przyznać, że obie, obaj aktorzy, już, to już chyba ich nie pierwszy raz, kiedy już są na ekranie, ale, ale dla mnie obaj zagrali świetnie. Świetnie. To jest po prostu aktorstwo na wysokim poziomie. No i można się przyczepiać do The Rocka, że ej, on gra tego samego chłopa, on gra dużego, maskularnego, łysego chłopa, który jest sobą. No tak, to jest rola, którą możemy częściowo znać The Rocka. Ale to jest chyba praktycznie pierwszy raz, kiedy Możemy go głębiej poznać jako aktora, że to nie jest taki, wiadomo, bland, nie jest, <laughs> nie jest taki, wiadomo, swój, swój, tylko powoli wchodzi w tą strefę, wychodzi z tej strefy komfortu, no i cały czas, no, nie robi rzeczy jakichś znanych, ale, ale to jest, wychodzi częściowo na plus, dlatego że otwiera się furtka dla The Rocka, że w przyszłości możemy zobaczyć w innych projektach, które mogą ukazać, że on jest wreszcie dobrym aktorem. Aktorem. Ale no. A co do Emily Blunt, to ona te, też powinna zostać nominowana i nawet oklaskiwana. Dlatego, że też naprawdę daje emocjonalną rolę. Nawet powiem szczerze, to jest lepsza rola niż w Oppenheimerze. Jest taka bardziej surowo, że jest, nie o to chodzi, że jest surowo, tylko taki bardziej, wiadomo, czuć te emocje, czuć to ten. I tak samo jest w The Rocku. I szczerze, szczerze, jeżeli by robili Oscary za najlepsze duety aktorskie, to powinni właśnie tej dwójce dać. Dać. Nie ma innego lepszego wyboru niż ta dwójka. To, to po prostu <laughs> pięknie się to oglądało. To jest po prostu wow, wow. No. A teraz przechodząc do innych aspektów aktorstwa, czyli też można o aktorstwo, to można wspomnieć o scenach walki w tym filmie. No bo właśnie ten wybór, wybór bokserów, bokserów, fighterów lub innych znanych ikon, tak samo The Rock, bo on też jest jakąś ikoną, był wyborem świetnym. Głównie dlatego, że te walki czuć było, że było autentyczne, że oni potrafią jakoś walczyć, że to oni znają te ruchy i to wszystko inne. To jest naprawdę ogromny plus, że to, to jest, to nawet szczerze powiem, jest bardziej autentyczne niż u Scorsese w Raging Bullu. Jakby nie dyskredytuję Roberta De Niro, da-, dalej uważam, że to jest ulubiony biopic, nawet powiem, że to jest jeden z moich ulubionych filmów, ale w scenach walki to właśnie Benny wygrywa z Scorsese.
No. No i te walki są pełne napięcia, że każda kolejna walka mnie bardzo stresowała, że to jest, wiadomo, high anxiety, jak znamy z Safdie, z ich dwóch najbardziej popularnych filmów, czyli Good Time oraz Nieoszlifowanych Diamentów. To jest to, to co znamy. No i częściowo to ma, tyczy się z montażem, montażem Benny'ego Safdiego, który no perfekcyjnie ukazuje te emocje. Po prostu z każdą kolejną chwilą czułem się bardziej nerwowy niż minutę wcześniej. Ten montaż po prostu to jest cud. I w mojej personalnej, personalnej opinii Benny Safdie powinien dostać Oscara za ten film, za montaż. To jest no, <laughs> no ten. I jeszcze to, to użycie muzyki, co jest też częścią montażu, to też jest cudo, cudo, cudo. A jeżeli chodzi o reżyserię, no były pogłoski, że nie zasłużył na tą nagrodę w Wenecji, ale zasłużył, zasłużył i to totalnie. Dlatego, że te sceny walki, czuć, że to był taki top reżyserski, że to, co on myślał, jego wizja, wiadomo, to jest stuprocentowo jego i że te walki czuć tę autentyczność. Też jeszcze te wolniejsze sceny, te emocjonalne, to po prostu reżyserka na topie. Same zdjęcia też, też wow, wow. I to jest ogromny plus, że Safdie nie dość, że reżyserował, to jeszcze napisał ten film i go zmontował. Co mamy tak naprawdę do czynienia z jego stuprocentową autorską wiz- wizją. I dlatego uważam, też uważam, że on powinien dostać za reżyserię, chociaż, chociaż można się skłócić z P T A, bo P T A też wyreżyserował świetnie, jeżeli chodzi o jedną bitwę po drugiej. I to ja sądzę, i jeszcze Coogler. Te, tych trzech powin, powinni walczyć o Oscara. A reszta na razie aż tak bardzo mnie nie imponowała. No, no to jest ten. Jeszcze jedną, jeszcze parę rzeczy, jakie zauważyłem, to sposób, jaki film był kręcony. Dlatego, że norma, ostatnio jesteśmy w erze cyfrowej, że wszystko, co jest nagrywane, to jest cyfrowe prawie co. A tutaj no mamy użyte trzy takie bardzo skrajne formaty filmowe. Zaczyna, film się zaczyna tym, że jest kręcony na V H S-ie, wiadomo. To jest no, całkiem przestarzały, przestarzały ten format, którego już nikt nie używa. A dał tej scenie, scenie walki w São Paulo, dał jej taki unikalny klimat.
Później po tym V H S-ie przychodzi sześćdziesiąt, szesnaście milimetrów, które no, no, no pięknie blenduje się z tymi kolorami, że to jest naturalne, że to po prostu wow. To jest wy-, wybór artystyczny tych formatów jest naprawdę, naprawdę ten ciekawy. I też to ukazuje, jak się kino zmieniało na tym. A na sam koniec, na sam koniec, uwaga, używali kamer IMAX siedemdziesiąt milimetrów. Tak, na tą końcówkę Benny Safdie pomyślał, hmm, a dlaczego nie użyć właśnie najbardziej popularnego formatu filmowego, jeżeli chodzi o tych mocno skrajnych, nie użyć go do takiej scenki dwuminutowej. No i muszę przyznać, perfekcyjnie ukazuje tą ewolucję, jaka była w kinie. W kinie, że z tego przeszliśmy do tego i później tego. Ale no. Czy coś jeszcze muszę powiedzieć? A no. Ten montaż, ten montaż, który Safdie zrobił, też spowodowało, że ten film nie dłużył się. Nie dłużył, tylko po prostu przeleciał szybko. Jakby to nie jest aż taki montaż jak w Mad Maxie, tym czwartym Mad Maxie, ale i tak to jest świetnie zrobione. To po prostu wow. Wow. No. I to jest chyba kolejny powód, dlaczego Safdie powinien dostać Oscara, ten Safdie. Ale no. Eee, jeszcze, jeszcze chciałbym wytykać problem, że niestety box office'owo jakoś ten film nie zarabia. A powinienem zarabiać, dlatego że to, że to jest po prostu kino absolutne, takie wow, to jest jeden z tych filmów, za które chciałbym, nie chcę, nie chcę mówić, że jestem takim człowiekiem, który ciągle bije kogoś albo obraża, ale to jest film, za którego wkurzam się na Aleksandra Payne'a, że nie dał mu Złotego Lwa. Gdyby leciał serio na takim bezpieczeństwie i totalnie wybierał jakiś świetny film, to by mógł właśnie wybrać Smashing Machine zamiast Jarmusza. Uwielbiam Jarmusza, ale ten film nie wygląda, jakby mnie powalił. Szczególnie z formą, jaką jest Jarmusch teraz. To niestety nie spodziewam się, żeby aż tak bardzo mnie pociągnął, jak właśnie Benny Safdie w Smashing Machine.
No. No. No i chyba to tyle, jeżeli chodzi o moją taką recenzję co do Smashing Machine. I sobie teraz jeszcze zadam pytanie. Czy to będzie taka przepaść jak Coenów ze Safdimi? No, tak naprawdę nie będę odpowiadać na to pytanie, bo jeszcze trochę czasu nam zostanie do tego, co Josh pokaże z Wielkim Martim. Ale czy aż tak bardzo przejmuję się z ocenami festiwalowymi? Uważam, że nie. Uważam, że ten film może być mocno przehypowany. Może być. Jakby rozumiem ten hype. Rozumiem, że Timothée może mieć świetną rolę. Ale, ale nie uważam, że to może być film taki, wiadomo, absolute cinema. A Benny Safdie, Benny Safdie to po prostu świetnie zrobił. To jest reżyser, który mocno rozumie aktorów. To jest coś, co naprawdę lubię, że czasami ci aktorzy podchodzą pod reżyserię, no i pozwalają aktorom być no po prostu aktorami, że ma, mają oni taką większą wolność, że ten... Tylko szkoda, że... <laughs> Szkoda tego, że kosztowało to pięćdziesiąt milionów. Ale nieważne. No i kończąc. Ile poduszek, poduszek slash gwiazdek dostaje ten film? Chyba muszę powiedzieć, że to jest perfekcyjny film, że to jest dziesięć poduszek lub slash gwiazdek na dziesięć. To jest coś, co trzeba zobaczyć w kinie, na co polecam. Już w piątek będzie tego premiera. No i no i co? To jest taka moja rekomendacja na weekend, żeby zobaczyć ten film. Ja się jeszcze chyba zastanowię, ale jeśli będę miał na to ochotę, to jest film, który zrewatchuję, jak ktoś mnie, jak, jak ktoś mnie zaprosi, to mogę zobaczyć jeszcze raz. Ale no, czy coś będzie następnie nagrywane? Mm, zobaczę, jak mi wypadnie w moich oczach nowy Guadagnino, ale jeśli, jeśli to będzie taki słaby film, to nie spodziewam się, żeby o nim nagrywać. Ale no, ja już dziękuję za wysłuchanie tego odcinka, mojej recenzji. Mówił Mikołaj tu i do usłyszenia w następnym odcinku. O czym? Nie wiem, ale jedno jest pewne. To nie jest moja ostatnia taka nagrywana recenzja. Więc mówię do usłyszenia w kolejnym odcinku i adios.